Podkłady. Podkład roku dwa tysiące osiemnastego to zdecydowanie podkład Clarins Extra Firming Foundation. Drogi jak jasna cholera, ale naprawdę wart swojej ceny. Genialny podkład, ja mam go w kolorze Ivory sto trzy. Przepięknie wygląda na dojrzałej cerze. Cudownie rozprowadza się i palcami, i gąbką, pędzlem jeszcze nie próbowałam. Naprawdę cud, miód, malina, bardzo naturalny, bardzo taki plastyczny, genialny, naprawdę genialny podkład. Potwierdzam wszystkie pozytywne opinie, jakie na jego temat czytałam w internecie, zanim go kupiłam. Rewelacja. Rewelacja. Zastanawiałam się nad podkładami drogeryjnymi, czy jest coś wartego polecenia i szczerze mówiąc polecę Wam jeden podkład. Jest to L'Oreal Age Perfect, podkład anti-aging. Ja mam w kolorze sto trzydzieści. Polecę Wam go dlatego, że sama formuła podkładu jest bardzo fajna, natomiast on trochę ciemnieje, więc może jeżeli macie ciemniejszą karnację ode mnie, to dla Was będzie ok. Dla mnie jednak on w tej chwili jest troszkę za ciemny, a znowu na lato nie wiem, czy nie będzie za mocny, za mocno kryjący, więc bo on ma takie dosyć mocne krycie, znaczy takie średnie, powiedziałabym, ale fajnie rozświetla, nie robi takiej mega szpachli tapety. Także chyba z drogeryjnych podkładów poleciłabym Wam ten. Jest jeszcze jeden, który dopiero, którego dopiero użyłam dwa razy. To jest nowość z firmy Eveline Cosmetics, Matte My Day. Mam w odcieniu zero jeden Ivory. I jak na razie zapowiada się całkiem, całkiem, ale no jeszcze nie wiem, nie mogę mówić o nim jako o ulubieńcu, ale tak sobie przypomniałam, więc Wam pokazuję. A przypomniałam sobie dlatego, że płynnie teraz przejdę do korektorów i tutaj mam właśnie również z Eveline Cosmetics korektor pod oczy. Również o, co chciałam powiedzieć? Przeciw, nie przeciwzmarszczkowy, tylko niwelujący oznaki zmęczenia, cienia pod oczami. Taki dosyć mocno kryjący, ale nie włazi bardzo w zmarszczki. Wiecie, że to u mnie jest ym, priorytetem, bo ja już z racji też swojego wieku pewnie mam dosyć ym, widoczne zmarszczki, których Wy oczywiście tutaj nie widzicie i zaraz mi będziecie gadać, co Ty pierdzielisz, ale ja Wam <laughs> zawsze mówię, że światła lamp, aparat bardzo wygładzają twarz i naprawdę wielu rzeczy nie widzicie. Koryguje niedoskonałości, rozświetla i nawilża. Naprawdę bardzo, bardzo dobry korektor. Nie oczekiwałam od niego zbyt wiele, dlatego że ja w ogóle od korektorów nie nastawiam się nigdy na zaś, że tak powiem, i nie oczekuję zbyt wiele, bo mnie jest bardzo ciężko znaleźć dobry, fajny korektor, natomiast z tym się bardzo, bardzo polubiłam. Natomiast trzy moje y, pewniaki i moi ulubieńcy korektorowi od lat, o których już Wam mówiłam nieraz, więc tylko szybciutko powiem nazwy.
Art Scenic Eveline, korektor kryjąco rozświetlający z Eveline. Gówno nie kryjący, wcale nie jest kryjący, ale jest rozświetlający i jest bardzo dobry i nie wchodzi w zmarszczki. Przepraszam, się zbulwersowałam. E, Hypoallergenic Bell, bardzo fajny korektor, który również nie wchodzi w zmarszczki. I Maybelline Affinitone również. Zastanawiałam się, czy do tego zestawienia mm, po, dopiąć jeszcze ten słynny Maybelline Age Rewind. Natomiast wczoraj go użyłam i nie wiem jakie licho, ale mi tak powłaził w zmarszczki, że albo po prostu mi zmarszczek przybyło, albo y, za długo już stoi i może się zestarzał chłopina. Y, także przez wczorajszy incydent nie zaliczę go do ulubieńców. Pudry. Pudry mam dwa. Pierwszy drogeryjny, również Eveline Cosmetics, to jest um, kaszmirowy, y, kaszmir mat, pudent transpa, pud, pudent, <laughs> puder transparentny, matujący puder sypki, znaczy transparentny to ja mam odcień zero jeden. Och, za długo już gadam. E, bardzo fajny podkład, puder na co dzień, e, sypki. Mm, ja sobie oczywiście, jak w przypadku wszystkich pudrów, zdjęłam tę taką podziurkowaną zakrętkę i po prostu pędzel idzie bezpośrednio do pudru. E, bardzo fajny właśnie puder na co dzień. E, ładnie mi gra też ze wszystkimi podkładami. E, utrzymuje e, podkład na miejscu do, do osiem dziesięć godzin na pewno, bo tak jak jestem w pracy tyle czasu, wracam do domu, to ta twarz wygląda dobrze. E, I moja wielka, wielki słoik Ben Nye w odcieniu Fair. Nie miałam powiedzieć, że to jest drogi podkład, ale tak naprawdę wychodzi na to, że nie, bo taki wielki słoik, w którym jest um, dwieście dwadzieścia sześć gram, G M kropka to jest jakiś nie po naszemu skrót od gram, gramów, nie wiem. W każdym razie ogromny słoik, którego nie zużyłam jeszcze nawet w połowie, a mam go już bardzo, bardzo długo, ponad rok. Trochę też odsypywałam znajomym i on kosztuje siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych. Także wcale tak drogo nie wychodzi, tylko po prostu to jest wydatek jednorazowy dosyć duży, więc może się tak wydawać. Dobra, co ja tu tam dalej robię? Podkład, korektor, puder i potem lecę z brwiami. Powiem Wam najpierw o produktach, a później jeszcze Wam powiem szybciutko o mm, przyrządach, <laughs> chciałam powiedzieć. Niech będzie, że o przyrządach. Do brwi y, używam um, takiego cienia wodoodpornego, matowego z Bell Hypoallergenic w numer zero dwa. E, jedyny minus tego cienia jest taki, że on dosyć szybko zastyga, więc trzeba sobie tę wierzchnią warstwę często zeskrobywać, ale on jest bardzo tani, jest go tutaj bardzo dużo i ma genialny kolor. Nie znalazłam jeszcze produktu do brwi, który by mi tak bardzo odpowiadał kolorystycznie. Także jeśli macie ciemne brwi i szukacie produktu, który nie jest w, w zupełności, w, W zupełności rudy, to polecam Wam ten z Bell spróbować. Ja go chyba kupiłam w Biedrze, chociaż w mojej Biedrze właśnie ostatnio zauważyłam, że zniknęło stoisko Bell. Nie wiem, czy to u mnie, czy coś się wydarzyło. Wiecie coś na ten temat? Dajcie znać. Produkty do brwi dalej. Żel do brwi, o którym też już Wam wspominałam, już zdarły mi się napisy, moja trzecia chyba tubka, opakowanie Golden Rose. Genialny żel, ten w, taki, w takim czarno-złotym opakowaniu. Nie powiem Wam, jak się nazywa, bo nie widzę, ale to jest tam jeden taki żel specyficzny, rewelacyjny, przepiękny. Trzeba uważać, żeby nie dotknąć do skóry, bo wtedy troszkę rudzieje, ale na włoskach wygląda pięknie. Super je rozczesuje, rozdziela, sprawia, że one są takie wyraziste, fajnie zaznaczone. No rewelacja, rewelacja. Dalej. Dalej mamy makijaż oka, prawda? Dobrze, więc może tak, zdecydowani dwaj faworyci. Jeden z bardzo wysokiej półki cenowej, drugi z niskiej półki cenowej. Uwielbiam, uwielbiam, po prostu ta paleta wygrała spośród wszystkich moich palet. Jest to Nabla Dreamy Palette. To jest po prostu najpiękniejsza paleta, jaką kiedykolwiek miałam. Jedyna rzecz, jakiej mi tu brakuje, to jest czarny, ale jako że się nauczyłam, ja sirota, używać eyelinera w końcu, yeah, to aż tak nie płaczę z powodu braku czarnego. Opakowanie wygląda tak, jak każdy widzi, czyli jest wyciapane, wypalcowane i nie da się go za żadne skarby świata wytrzeć, bo to jest to takie opakowanie. Podejrzewam, że to jest folia soft touch, profesjonalnie rzecz ujmując, i to jest po prostu, jak się to wyciapie w cieniach, to jest nie do odmycia. Chyba żebym pastą do butów czarną przejechała, ale po co? I drugie cienie. Eveline Cosmetics. Ko- kolory, paletka, która się nazywa Burn. All in One Eyeshadow Palette. Cud, miód, orzeszki. Ja powiem Wam, że niektóre kolory są podobne do tej palety Nabli, mm, tylko troszkę mniej napigmentowane, ale jak na cienie na dzień, one są i tak rewelacyjne. One wcale tak mało napigmentowane nie są. Nie mam pojęcia, czy widzicie z daleka. Przepiękne kolory. I mam jeszcze dwie paletki troszkę mniejsze z Eveline Cosmetics, które dopiero do mnie przyszły i jeszcze ich nie testowałam, ale zaraz Wam pokażę, bo zapowiadają się, znaczy oczywiście paluchy maczałam, tylko nie malowałam się nimi. Zapowiadają się równie fajnie. I to są takie palety, zobaczymy, być może te zyskają miano mm, najlepszych dwa tysiące dziewiętnastego roku. Kto wie, kto wie, bardzo ładne też kolory. Yy, kreska. Eyeliner, o którym już Wam wspominałam. To jest ale Dlaczego mam taki problem z tym słowem? Eyeliner, który wyparł mój ulubiony ten z Bourjois. Znów Eveline Cosmetics, eyeliner w pisaku, czarny, piękny, cieniusieńki pisak, którym można namalować cieniusieńką kreskę, która mi dzisiaj się nawet udała i którą właśnie widzicie. E, rewelacja. Rewelacja. Używam go już, kiedy ja Wam wstawiałam ten film z makijażem, dwa, trzy miesiące temu. Bardzo często go używam, o czym świadczy to, że się nauczyłam malować kreski. I na razie nie widzę żadnych ubytków, także to jest Mistrzostwo Świata. I tusze do rzęs. Dwaj niekwestionowani ulubieńcy, Sexy Pulp Volume Extreme Yves Rocher i drugi, którego nie mam przy sobie, również z Yves Rocher, trzysta sześćdziesiąt stopni on się nazywa bodajże. Duża, bardzo duża, ale genialnie się tą szczoteczką e, maluje rzęsy. E, szczoteczka. E, nie silikonowa. Zwykła, normalna, z bardzo gęstymi tutaj tymi włoskami, więc one przepięknie czeszą, robią nam wachlarz z rzęs. Najlepsze tusze, jakie kiedykolwiek miałam. Wyparły Eveline um, Volumix Fiberlast, którego też czasami używam. W ogóle teraz też używam um, z Eveline tego tuszu um, Volume Celebrities i też jest bardzo fajny, ale skoro mówimy o najlepszych z najlepszych, Yves Rocher, te dwa tusze genialne. Zbliżamy się do końca. Została nam twarz i usta. Twarz w sensie bronzerus, bronzerus rozświetlacz. Jej, tu będę nudna, tu będę nudna, bo u mnie cały czas do konturowania Kobo Professional, puder brązujący, nie brązujący, nie wiem dlaczego oni piszą brązujący, konturujący. Ja mam w kolorze trzysta jedenaście Nubian Desert, jak już widzicie, denko nierudy, stonowany, pięknie udający cień na twarzy. I Milky Chocolate z Lovely, przepięknie pachnie, bardzo ładnie brązowi, też nie jest rudy, jest subtelny, można go stopniować. Mięciutki produkt, który jest ze mną już rok i na pewno będę sięgać po kolejne opakowania, bo przebił wszystkie inne poprzednie produkty, których używałam. Jeśli chodzi o róże, to ulubione mam dwa. Pierwszy Bourjois numer dziewięćdziesiąt pięć, ten taki okrągły, i drugi Astor już ogryzek zero zero trzy Rosewood, przepiękny kolor. Mam nadzieję, że on jeszcze jest, bo ja go kupowałam bardzo dawno i będę chciała na pewno uzupełnić zapasy. To jest takie kwadratowe opakowanie. Cudo, cudo, cudo. I rozświetlacz Wiecie co, zastanawiałam się, czy gadać znowu w kółko o Wibo i o Lovely, czy pokazać Wam coś innego i stwierdziłam, że Makeup Revolution Sun Kiss, ten ogromny rozświetlacz Golden Kiss, mam w kolorze Golden Kiss z lusterkiem, przepiękny, ogromny, nie wiem jak widzicie, bo dosyć daleko lampy stoją, więc może nie widzicie tutaj tego u mnie dzisiaj zbyt dokładnie na policzkach, bo też dla kamery, dla aparatu trzeba naprawdę wyciapać się solidnie, żebyście Wy to widzieli. Kolor jest przepiękny, ma troszeczkę drobinek, ale nie są to chamskie drobiny. Bardzo ładny rozświetlacz, ogromny, nie do zużycia praktycznie. I słuchajcie, jeśli chodzi o przybory do makijażu, to w tym filmie mm, ostatnim makijażowym, który też Wam gdzieś podlinkuję, e, widzieliście, widziałyście, jakich ja pędzli namiętnie używam. Są to pędzle Zoewy. Uwielbiam te pędzle, mam je od lat i już nie będę się powtarzać, ja tam każdy dokładnie model Wam wymieniłam z nazwy. Natomiast w ubiegłym roku, w dwa tysiące osiemnastym, w moje łapki wpadły pędzle Maestro Brush. Jest to nasza polska marka, co więcej, jest to nasza lubelska marka i co więcej, okazało się, że jest to marka moich dawnych znajomych. Także pozdrawiam serdecznie i polecam, nie po znajomości, tylko szczerze, mam Wam do polecenia kilka pędzli. Po pierwsze, pędzel, który wyparł mi pędzel z Zoewy. Ten taki, nie mam go w tej chwili, żeby Wam pokazać. Napiszę Wam tutaj na ekranie, o jaki mi pędzel chodzi. To jest pędzel o symbolu F dwa, jeśli się nie mylę. I ja tego pędzla używam do konturowania. On się przepięknie tutaj wkomponowuje właśnie pod kości policzkowe i razem właśnie z tym Kobo bardzo fajnie współpracuje. Jest mięciutki, nie zostawia smug, przepięknie rozprowadza produkt, także to jest pierwszy pędzel z Maestro, który Wam polecam. Drugi pędzel, którego używam do różu, to jest z jakiejś innej serii, z czarną skówką, z serii Nocturne, Nocturne, numer dziewiętnaście ma ten pędzel, również mięciusieńki, tak jak mówiłam, do różu, przepięknie ścięty, bardzo fajnie właśnie z takimi małymi różami, bardzo fajnie się nim pracuje, bo się mieści do opakowania. I tak, dwa pędzle do cieni. Pierwszy taki malutki to jest Maestro Shadow jeden. To jest taki malusieńki pędzelek, który bardzo precyzyjnie, fajnie rysuje, maluje tutaj na dolnej powiece, pod linią rzęs. Powieka to jest dolna, nie? Tak się mówi. Matko kochana. I on ma chyba złotą skówkę z tego co widzę. Ten ma srebrną, więc to są w ogóle jakieś inne, tak jak mówię, inne serie. To musicie sobie popatrzeć. W każdym razie również mega miękki, fajny, mały, precyzyjny pędzelek. I jeszcze jeden pędzelek, którego, jeśli chodzi o rodzaj pędzelka, to ja w ogóle nie miałam w swoich zbiorach pędzlowych. To jest Maestro Shadow S i to jest taki bardzo malutki E, płaski pędzelek, który przepięknie e, rozdymia kreskę. Jeśli robicie kreskę cieniem i lubicie ją sobie właśnie tak rozdymić, on to robi genialnie. Ja do rysowania kreski zawsze używałam tych takich skośnych pędzelków płaskich, a rozcierałam, ciapałam tymi wielkimi, bo właśnie nie miałam takiego pędzelka, a ten, ten jest do tego stworzony. I słuchajcie, ostatnia rzecz, niby pierdoła, bo grzebyczek do brwi. Ja wcześniej używałam tego grzebyczka z Bdellium Tools i właściwie właśnie tak sobie myślałam, no pierdoła, grzebyczek, co to może tam, co będę szukać lepszego, jak mam ten i jest ok, czeszę, czeszę. Słuchajcie, ten grzebyczek jest o wiele, wiele lepszy. Nie wiem, czy dlatego, że jest troszkę większy, inny ma trochę układ tego włosia. On o wiele lepiej mi wyczesuje brwi, także tamten wypada, a ten na jego miejsce wskakuje. I tutaj nazwy nie widzę, ale to jest taka spiralka właściwie, nie grzebyczek, tylko spiralka. Dobrze, moi mili Państwo, zostały nam pomadki. Jeśli chodzi o pomadki nawilżające, zdecydowanie wygrywa znów Yves Rocher, wisienka, która przepięknie barwi usta delikatnie na, na czerwono i nie dość, że macie usta nawilżone, odżywione, to jeszcze lekko zabarwione, więc tak naprawdę bardzo często u mnie było tak, że nie używałam żadnej innej pomadki ani w lecie, ani w zimie, bo wystarczyło, że użyłam tej, miałam już jakiś kolor i nie potrzebowałam innej, a że mam usta, które bardzo szybko pierzchną i się wysy-, wysysz-, wysyszają się, ja już się nie będę się poprawiać, bo to już tak będzie. E, wysyszają się usta szybko, także e, polecam Wam. Wiem, że są jeszcze inne zapachy, nie próbowałam. Trzecie opakowanie wisienki zeżeram. No i co, dziewczyny i chłopaki, będę nudna. Moje ulubione pomadki niezmiennie od kilku lat to Essence Long Lasting w kolorze zero siedem ogryzeczek. Nie wiem, które już opakowanie, może szóste, może siódme, nie liczę. Kolor Rich Matte z L'Oreala, kolor sześćset czterdzieści i teraz zmienione opakowania trzysta czterdzieści siedem. Pokażę Wam to pewnie na zbliżeniach wszystko, więc już tu nie będę wykręcać. No i te matowe pomadki z Eveline, które Wam też pokazywałam. Dzisiaj mam nawet na ustach kolor zero jeden. Najczęściej używałam też zero pięć, a jak mnie naszła ochota na szaleństwo, to zero sześć. I to są te właśnie pomadki w płynie. I co? I to tyle chyba, słuchajcie. A nie, patrzcie, mam jeszcze dwa fiksery, które Wam mogę polecić. Też już o nich mówiłam. Eveline Fixer Mist, bardzo fajny. I Makeup Revolution. To są dwa fiksery, których ja używałam w zeszłym roku i nie mogę się do nich przyczepić. A i jeszcze mm, z Kobo, nie fikser, tylko I teraz sobie nie przypomnę za Chiny Ludowe, jak to się nazywa, bo już widzę, że mi miga bateria i się stresuje. Dobrze, to tyle. Te produkty przepięknie, tak, już Wam to kiedyś mówiłam, tak wsysają podkład, tak go na twarz, wiecie, tak. Dobra, mam nadzieję, że ktoś tu ze mną do końca wytrwał. Sporo tego było, no ale słuchajcie, cały rok, a że ja przez cały rok o kosmetykach rzadko do Was gadam, to tym razem miałam okazję Wam przedstawić moje mm, perełki moich ulubieńców. Piszcie, jacy byli Wasi ulubieńcy w różnych tych kategoriach i widzimy się w kolejnych filmach, zapewne już modowych. Do zobaczenia. Mua! Hej!